Okręty wojenne, promy turystyczne czy wielkie kontenerowce potrafią być bardzo różnych rozmiarów oraz kształtów. Często mają jednak jedną cechę wspólną. Dolna część ich kadłuba pomalowana jest na czerwono. Dlaczego? Ma to swoje konkretne technologiczno-naukowe uzasadnienie. Kiedyś statki budowane były z drewna, które było podatne na różnego rodzaju uszkodzenia. Dużym wrogiem ówczesnych żeglarzy były między innymi morskie żyjątka oraz rośliny. Wąsonogi, różnego rodzaju glony czy owady żywiące się drewnem mogły osłabić i uszkodzić drewniany kadłub. Ale nie tylko. Podczas długich rejsów statki potrafiły zebrać tyle różnych zwierząt oraz roślin na swoim kadłubie, że zaczynały one negatywnie wpływać na ich prędkość. Kadłub stawał się dużo cięższy oraz spadała jego opływowość. Było to szczególnie uciążliwe dla żaglowców, które chciały na przykład płynąć pod wiatr. Żeglarze musieli wymyślić coś, co powstrzymałoby morskie żyjątka od przyczepiania się do kadłuba. Rozwiązaniem problemu okazała się miedź. Jednym ze stosowanych rozwiązań było przytwierdzanie do kadłuba statku kawałków miedzianej blachy. Taką właśnie osłonę posiadał jeden z najsłynniejszych kliprów dziewiętnastego wieku, Cutty Sark. Szkocki żaglowiec wykorzystywany do przewozu chińskiej herbaty był swego czasu najszybszym kliprem na świecie. W ciągu jednego dnia potrafił przepłynąć dystans nawet sześciuset pięćdziesięciu kilometrów. Brak żywego morskiego balastu z pewnością ułatwiał mu osiąganie tak zawrotnych na ówczesne czasy prędkości. Jako ciekawostkę warto wspomnieć, że na cześć klipra nazwę Cutty Sark przyjęła również seria szkockiej whisky, która do dzisiaj uważana jest za jedną z najlepszych na świecie. Oczywiście w jej logo znajduje się słynny żaglowiec. Obecnie promy wycieczkowe, kontenerowce czy okręty wojenne nie są już budowane z drewna, więc problem owadów robiących dziury w kadłubach zniknął. Nadal jednak do statków przyczepiają się różnego rodzaju zwierzątka i rośliny, które je po prostu spowalniają. Szczególnie w przypadku jednostek przemieszczających się na bardzo duże odległości ma to duży wpływ na zużycie paliwa, a tym samym koszty transportu. Obecnie mamy jednak nowocześniejsze rozwiązania niż kawałki miedzianej blachy. Do ochrony kadłuba przed morskimi zanieczyszczeniami najczęściej stosuje się farbę. Farbę, która zawiera miedź w postaci tlenku miedzi. Ten nieorganiczny związek chemiczny stosowany jest też na przykład do barwienia szkła. W temperaturze pokojowej przyjmuje formę krystalicznej czerwonej substancji, stąd właśnie czerwony kolor farby stosowanej do malowania kadłubów statków.
Farba taka nie jest bardzo trwała, zużywa się w ciągu około dwóch do trzech lat. Powoli odpada od kadłuba, jednocześnie wydzielając zawierające miedź biocydy, które powstrzymują przywieranie morskich stworzeń. Trwalsze osłony tworzone są z użyciem teflonu lub silikonu. Sprawiają one, że kadłub jest śliski i uniemożliwia roślinom przyczepienie się do jego powierzchni. Farba zawierająca tlenek miedzi jest czerwona, ale wcale taka być nie musi. Współczesne technologie pozwalają bez problemu tworzyć substancje z tlenkiem miedzi, które mogą przybierać dowolny kolor i w żaden sposób nie wpływa to negatywnie na ich skuteczność. Skąd więc czerwony kolor wielu statków? Jest to kwestia głównie tradycji. Przez wiele lat tak właśnie malowana była dolna część kadłuba statku i przyjęło się, że jest to tradycyjny i najlepiej pasujący kolor.